Kochani, dziś będzie o tym, dlaczego nie osiągamy swoich celów i naszych zamierzeń. Z pewnej prostej przyczyny. Najczęściej tak się dzieje, ponieważ nasza energia, nasza wspaniała energia jest rozproszona i chaotyczna. Pewne rzeczy, pewnych rzeczy nie osiągamy i nie dokańczamy z tego właśnie tytułu, że rozpraszamy naszą uwagę i naszą energię na zupełnie inne rzeczy. I dziś właśnie będzie o tym, na co i co zjada naszą energię, co powoduje, że się blokujemy i tak naprawdę ten cel się po prostu rozmywa. A więc o zjadaczach energii dziś będzie. Zacznijmy od takiego najbardziej popularnego zjadacza energii i myślę, że każdy, kto korzysta z mediów społecznościowych, odczuł to na pewno, kiedy zbyt długo korzystał, kiedy długo siedział i oglądał, scrollował to, co się dzieje. Czasami robimy to bezmyślnie. I słuchajcie, to jest jeden z takich zjadaczy energii dość, no, dość mocny. Ja na przykład mam takie wrażenie, że jak siedzę tam dłużej niż piętnaście minut, to ja po oglądaniu tych wszystkich informacji yy, i nieselekcjonowaniu ich w jakikolwiek sposób, czuję się po prostu zmęczona. Yy, Media społecznościowe bardzo mocno wyciągają energię. Należałoby się zadać pytanie, które ja sobie też zadałam. Czy ja służę tym mediom społecznościowym, czy one zjadają moją energię, czy ja im oddaję tak bezkarnie energię, czy raczej ja korzystam z nich i one mi przydają wiele dobra, tak? Biznesowo czy w inny sposób, yy, który bym uznała za stosowny. Czyli czy ja służę temu, czy to mi służy? Trzeba by sobie zadać pytanie. Więc media społecznościowe, wszystkie, wszystkie jakie są, pochłaniają olbrzymią ilość czasu i twojej energii. Kolejna rzecz, słuchajcie, to są wszystkie te działania lub też niedziałania wynikające <laughs> z tak zwanej prokrastynacji, czyli wstrzymania się od działania czy opóźniania swoich działań i zwlekania. To jest szalenie męczące i wyciągające, bo my wiemy, że musimy coś zrobić, my musimy jakieś kroki poczynić w kierunku do celu, ale tego nie robimy ze względu na różne kwestie. Jednym z takich podstawowych rzeczy jest lęk, myślenie o tym, jak to będzie, że efekt, myślenie o tym, że efekt będzie niezadowalający, co ewidentnie nas blokuje na jakby wszelkie działania, czyli wszelkie działania prokrastynacyjne, zwlekanie, że tak powiem, drenują nas energii. Kolejną rzeczą jest trwanie w przeszłości. Trwanie w przeszłości, czyli rozmyślanie o tym, co było kiedyś, wracanie do przeszłości. Z tym się też wiąże poczucie winy, Ponieważ poczucie winy niewątpliwie umiejscawia nas w linii czasu y, przeszłość. To są poważne rzeczy, to są, to są naprawdę bardzo drenujące, bardzo y, wysysające z nas emocje, więc jeżeli macie takowe, to popracujcie nad kwestią poczucia winy. Ja mówiłam, w jaki sposób te poczucie winy likwidować. Warto po prostu pewnym, pewne metody tutaj zastosować. Kolejna rzecz to są nasze nawyki czy zwyczajowe zachowania, które po pierwsze sprawiają, że jesteśmy ciągle w tym samym miejscu i nie, jakby nie wychodzimy poza strefę komfortu. I te nawyki też niektóre będą się wiązać z pewnymi naszymi uzależnieniami, tak, że ja o tej godzinie robię zawsze to, piję hektolitry kawy, tak, robię pewne rzeczy i to jest takie niezmienne i to jest takie, takie właściwe, ale tak naprawdę odbiera mi to energię, jeżeli rzeczywiście nie, nie sprawia, że my, że tak powiem, wykorzystujemy te działania do naszego celu, tylko sprawiają, że my stoimy w miejscu, a tym samym znów ta energia nam siada. Często mówimy o tu nawykach takich, które energetycznie, na przykład jedzenie niezdrowego jedzenia, za dużo picia kawy, no takie zwyczaje, które wydają się na początku bardzo energetyzujące, ale okazuje się, że one w rezultacie nie przynoszą nic nowego. To jest ciągle taka zastała energia. Uzależnienie, o uzależnieniach nie muszę mówić, bo każdego rodzaju uzależnienie wyciąga z nas energię, ponieważ cała energia jest skoncentrowana na przedmiocie tego uzależnienia, czy to będzie osoba, czy to będzie cokolwiek innego, czy jedzenie, czy alkohol, czyli znów ktoś nami rządzi, czy coś nami rządzi, nie my tym. I to też ściąga niewątpliwie energię. Kolejna rzecz, i to równie bardzo ważna, to jest negatywne myślenie. Negatywne myślenie i wewnętrzny krytyk, narzekanie, myślenie źle o sobie. To są wszystkie ten rodzaj energii myśli umiejscawia nas wibracyjnie bardzo nisko, ponieważ energia od razu spada. Trzeba być bardzo uważnym, co się dzieje w naszej głowie, bowiem tu też to trzeba, warto to kontrolować i być świadom, czy być świadomym obserwatorem tego, co się dzieje w naszej głowie, żeby to nie była arena popisów różnych myśli. Często jest tak, że my mamy chaos w głowie i my jesteśmy szarpani różnymi emocjami, myślami i w ogóle nie mamy nad tym kontroli. I to jest bardzo niebezpieczne. Warto to, i to, to, to też jest myślenie, które, że tak powiem, ściąga energię, wibracyjnie nas osadza w niższych parametrach i sprawia, że też rzeczy nie idą tak, jakbyśmy chcieli. Czyli negatywne myślenie, wewnętrzny krytyk. Kolejna rzecz, która też skutecznie pozbawia nas energii, to jest myślenie głównie o innych, skupianie się na innych osobach i siedzenie w ich głowie.
Jeżeli myślimy, jak nas inni odbierają i myślimy bardziej o nich, czy w ogóle zajmujemy się życiem innych osób, nie tylko życiem celebrytów w gazetach i czytaniem o nich postów, tak, bo do tego też ogranicza się dla niektórych też scrollowanie tych mediów społecznościowych, ale też myślenie, co zrobił ktoś, in, czyli całkowite przeniesienie uwagi, energii na kogoś, interesowanie się jego życiem aż zanadto no i nazywanie to czystą ciekawością jest również pozbawianiem sobie świadomym, pozbawianiem siebie też energii. Zwróćcie też na to uwagę. Czy nasza uwaga jest do środka, czy jest na zewnątrz. Kolejna rzecz, no i tym samym zajmowanie się tutaj jakby sprawami innych osób zamiast swoimi sprawami, a tym samym poświęcanie się też innym osobom. I to mówimy oczywiście o poświęcaniu nie jako świadomym wyborze, tylko poświęcaniu, ponieważ wydaje nam się, że jest to jedyny sposób, że tak powiem, postępowania, a przyniesie nam w rezultacie jakiś rodzaj uznania czy akceptacji. Ja mniej więcej tak w skrócie wymieniłam te zjadacze energii i warto sobie uświadomić, który z tych czynników najbardziej na nas działa i który powoduje taki wielki stop i blokadę w działaniu. Co powoduje blokadę w działaniu? Oczywiście powiem jeszcze o jednym czynniku, to jest ten lęk, lęk przed tym efektem. To jest to, co mówiłam na początku, też warto zwrócić uwagę, czy czasem my nie blokujemy się przed działaniem, ponieważ boimy się, że efekt, który chcemy osiągnąć, nie będzie spełniał naszej wysokiej poprzeczki, wysokich wymagań wobec siebie. Takie działania no, skutecznie pozbawiają energii, ponieważ wszelkie dysonanse, które się w nas dzieją na poziomie umysłu i duszy, czyli głowa racjonalnie mówi jedną rzecz, dusza mówi coś innego, podpowiada i to jest takie rozrywanie się wewnętrzne. Słuchajcie, zwróćcie na to uwagę, podnoście świadomość. Tu jest bardzo ważne wprowadzenie i też bardzo trudne wprowadzenie pewnej dyscypliny. Dyscypliny w sposobie prowadzenia się, w sposobie życia, w sposobie myślenia. My często pewne rzeczy robimy bezmyślnie, tak jak na przykład te media społecznościowe, gdzie, gdzie naprawdę kuszą nas zdjęciami, informacjami, tam jest tego mnóstwo. Na pewno czujecie się zmęczeni, kiedy wszystko lustrujecie czy czytacie, nie ma wyjścia. Co więcej, to jest zjadacz potężny czasu, że ma się wrażenie, że jest się chwilę, gdzie tymczasem mija godzina, mijają dwie. Potężne, jak to mówi Zeland, wahadło, które ściąga energię. Chciałabym w tym filmiku zawrzeć jedną ważną ideę. Chciałabym, żebyście sobie służyli i sobie tą energię przydawali z pewnych rzeczy. To rzeczy, to sytuacje mają wam służyć, a nie wy im. Chciałabym, żebyście nie oddawali za darmo swojej energii czemuś, co się tym po prostu karmi. Brzmi to może tak horrorystycznie, ale trochę tak jest. Bardzo ważne jest, żeby za każdym razem, kiedy dużo tej energii oddaliśmy, żeby ją sobie zwrócić. A jaki, w jaki sposób możemy zwrócić sobie energię? Przede wszystkim koncentrując się, obserwując, co się dzieje w głowie i co więcej, koncentrując się na swoim ciele. Sama już koncentracja na swoim ciele i na tym, co się z nami dzieje w głowie, już powoduje pewne uspokojenie. W ten sposób my zwracamy sobie energię. Pamiętajcie, pierwszą, jedyną osobą, której powinniśmy dać, jesteśmy my sami. A jeżeli rozpraszamy energię na prawo i lewo i jest w nas chaos taki energetyczny, myślowy, to ciężko mówić tu o osiąganiu jakichś sukcesów czy y, jakiejś takiej budowaniu konstruktywnej przyszłości, bowiem my jesteśmy zdani na pastwę tych wszystkich nurtujących myśli, bodźców, sygnałów i w rezultacie nic się nie dzieje. Więc zaczynamy od porządku, od uporządkowania tej przestrzeni medialnej, tej przestrzeni naszych, tych wszystkich naszych zachowań, które nam blokują, tak? Czyli zadanie na dzisiaj będzie takie, otóż uświadomcie sobie, który z tych czynników, o których mówiłam, najbardziej blokuje Was i powoduje największy ubytek energii. Po identyfikacji tych wszystkich czynników, czy też tego najważniejszego, zaczynamy po prostu działania, no bo inaczej się po prostu nie da, moi drodzy. Skłaniam Was do tej refleksji, do obserwacji i zapraszam do wysłuchania do kolejnego odcinka, w którym nie, nie będę mówić, co będzie. Także do zobaczenia, do widzenia.